Witam kochane dziewczyny i chłopaki. Dzisiaj wybieram się na zakupy z Darenem. Kochani, idziemy do mojego ulubionego sklepu, do Ikei. Musimy kupić parę rzeczy do domu. I kochani, tak szybko pomyślałam, że zaprezentuję Wam, w co jestem ubrana, bo wiem, że bardzo, bardzo często się pytacie, żebym pokazywała więcej strojów dnia. Moi drodzy, na sobie mam piękną apaszkę w zebrę. Kupiłam ją ostatnio w H&M-ie. Mam ostatnio świra na punkcie właśnie wzorów zebry i pomyślałam, że po prostu kupię sobie piękny szal. Jest on ogromny, także grzeje mnie tutaj pięknie w szyjkę. Następnie golf z H&M-u, szary, dość długi, także zakrywa mi pupę. Leginsy, Uggi, żeby po prostu było mi ciepło i wiem, że będę bardzo dzisiaj dużo chodzić i no wiecie, zakupy są czasami wyczerpujące, także na zakupy obcasów to nie za bardzo. Kurtka pochodzi także z H&M-u, to jest praktycznie taki H&M outfit dzisiaj. Moi drodzy, torebkę mam już bardzo długo, to jest torebka, którą zaprojektował Giles Decan dla Mulberry. Ona już ma chyba z 5 lat, ale cały czas ją noszę. Jest po prostu wygodna, bo możecie ją sobie przewiesić przez ramię albo po prostu przewiesić ją tak i o niej totalnie zapomnieć. Jeżeli chodzi o makijaż, moi drodzy, to znalazłam piękną szminkę z Barriemu. Ja wiem, że ta kamerka nie pokaże tego koloru, ale jest to taki soczysty róż, no coś pięknego, taki pomieszany z brzoskwinią. Kolczyki, moi drodzy, takie perełki, które także mi się bardzo spodobały ostatnio. Włosy szybko upięte, nie miałam czasu, żeby dzisiaj robić sobie fryzurę i prostowanie i wiecie, i suszenie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo mało biżuterii, ponieważ no szyja jest zakryta, na dłoni mam plasterek, bo wczoraj się przycięłam. I moje pierścionki, tak jak zawsze, i oczywiście zegarek. Tak, w całości Wam się pokażę. I tyle, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze. Bardzo Wam dziękuję za świetne komentarze na filmiku z metamorfozą Kery. Myślę, że takie metamorfozy jeszcze będą, bo widzę, że bardzo Wam się podobają. I tyle, moi drodzy. Pozdrawiam wszystkich. Pa, pa.